Witam, witam widzowie fani. Mam informację dla was, widzowie fani. Jutro dziewiętnasta trzydzieści jest stream, nie dzisiaj, bo dzisiaj idę do pracy, widzowie fani. Nie ma możliwości, żebym zrobił streama tego typu. Jutro dziewiętnasta trzydzieści jest stream. I tak był dzisiaj stream, widzowie fani, widziałem to, bo robiłem sam osobiście streama z telefonu mojego. Dzisiaj nie ma streama, tylko jutro. dziewiętnasta trzydzieści, bo dzisiaj idę na noc do roboty i nie ma szans, żebym zrobił streama, żebyśmy oboje zrobili tego streama. Nie ma szans, widzowie fani. Sorry, sorry, mówiłem, że nie zawsze będziemy mieli czas, nie zawsze coś, ale wolę wam poinformować, powiedzieć fakty, żeby nie było to, że was oszukujemy, inne rzeczy, widzowie fani. Dlatego dziewiętnasta trzydzieści jutro startujemy ze streamem, a dzisiaj możecie subować, subować i jeszcze raz subować, żeby wygrać ten srebrny przycisk, widzowie fani. Pomóżcie nam, a będzie git majonez. Zapraszam na nasz kanał. Trzymajcie się. Bang, bang, bang.